Hej wszystkim, z tej strony Charmin, witam Was bardzo serdecznie w Lokatorach. E, przynajmniej mam nadzieję, że tak można przetłumaczyć tę grę, która normalnie nosi oczywiście nazwę The Tenants. Wyszła teraz darmowa e, wersja do przetestowania, także stwierdziłam, że pokażę ją Wam, bo jest to gra, na którą bardzo czekam e, od samego, że tak powiem, zapowiedzenia. E, moje łapki są gotowe, żeby, że tak powiem, w nią zagrać. Chwileczkę oczywiście już porobiłam, żeby sobie ogarnąć co i jak. I słuchajcie, przejdziemy sobie, zrobimy kontynuuj. I jest to, słuchajcie, gra o budowaniu, a tak, znaczy może nie o budowaniu, tylko o renowacji e, ala mieszkań, domów, po to, żeby jakieś oczywiście właśnie ci lokatorowie w niej zamieszkali w tych naszych oczywiście odrestaurowanych miejscach. No i powiem Wam, że jest to takie coś pokroju ala Simsów, a na ala właśnie takiego management, co bardzo mi się, słuchajcie, podoba, bo ja lubię takie klimaty, pewnie... Mhm. Także słuchajcie, jest to taka gra pokroju właśnie Simsów, e, ale takiego management, tak, czyli coś, co, że tak powiem, Hania lubi najbardziej. Tutaj e, mamy oczywiście taką mapę, na której musimy sobie oczywiście brać zlecenia i pierwszym ze zleceń, o przepraszam, troszeczkę za szybko ta kamerka, pierwszym ze zleceń, które mamy tutaj do zrobienia dzisiaj to remont mieszkania. No dobrze, to rozpoczniemy remont w takim razie. Tutaj zawsze po prawej stronie mamy, co mamy zrobić. Tutaj tak bardzo mi się przypominają Simsy jedynka, bo też miały takie typy do wybierania. A tutaj oczywiście mamy napisane, co zrobić, czyli oni chcą tak, wykończenie podłogi laminatem albo płytki. Jeszcze chyba w życiu tego laminatu nie używałam, także słuchajcie, zrobimy sobie tak jaśniej. Czemu nie? Troszkę przypomina mi bardzo moje małe mieszkanie w Poznaniu. Więc mam, słuchajcie, już ukończone sto procent. A więc teraz, słuchajcie, lecimy ściany. Także klikamy. No i ja bym raczej wolała jakieś takie jaśniejsze te ściany. Chociaż taki szary. No nie wygląda tak źle. Oczywiście jest to wersja próbna, także nie ma tutaj jeszcze wszystkiego. Ja też wszystkiego jeszcze nie mam odblokowanego, bo wiadomo, to nie o to chodzi, żeby dawać wersję próbną i od razu wszystko mieć. No i teraz słuchajcie, musimy urządzić, że tak powiem, gdzieś tutaj zrobić sobie kuchnię. Także myślę, że jakoś tak o tutaj sobie zagospodarujemy, a stolik zrobimy tu. No i mamy tutaj preferowane jeszcze meble, tak, czyli ozdoby ścienne. A więc zaraz sobie tutaj coś pokombinujemy. Mamy dosyć duży, no może nie aż taki duży przedział pieniężny, ale jakoś to jest. Um, lodówkę weźmiemy taką średnią. O, lodówkę od razu na wejściu. Zrobimy sobie tutaj Yy, oczywiście obracamy sobie Z i C, jak to jest w takich przeważnie grach. Chociaż te są takie średnie, o te szafeczki chyba będą lepsze. Czy tutaj jest jakiś, a zlew kuchenny trzeba też zrobić. Także o, zrobimy sobie, słuchajcie, tak. Potem dodamy zlew. O tutaj, tak żeby to mogli oczywiście tutaj do tego podejść. Tutaj zrobimy sobie taką, czy to ala wyspa, może by, nie, nie, nie jako wyspa, tylko o, w ten sposób. Połączymy sobie i kolejną rzecz, jaką chcemy, to kuchenka. Także kuchenki też są dosyć drogie, a my już mamy tylko trzy tysiące, także może weźmy to te. O, jakoś tak o, w ten sposób. Mam nadzieję, że oni się tutaj wszędzie wszyscy dostaną. No i może jeszcze tutaj jedną szafeczką, tak, zamkniemy to, o, żeby to jako tako wyglądało. No i teraz zrobimy sobie stolik. O, proszę bardzo, o, fajny, fajny ten stolik, chociaż tylko za dziewięćdziesiąt dziewięć. My tutaj jeszcze trochę kasy mamy. O, może... O, tak po przekątnej. Fajnie wygląda, słuchajcie. To się nie zaliczyło jako stolik. A nie, bo to jest jako stolik. Aha, a ja to kupiłam za ile? No nie, za tyle samo. No dobrze, to sprzedamy w takim razie. Jak chcecie taki brzydki, to wam dam taki brzydki. No. I tyle. No i teraz słuchajcie, weźmiemy sobie jakieś o, takie ala krzesełka z każdej strony. Jakby mieli przyjść goście. Chociaż nie wiem, gdzie oni tutaj będą spać, nie? W tym mieszkaniu, ale dobra. <laughs> Tego ode mnie nie chcieli. Chyba że weźmiemy im jakąś taką sofę tu postawimy, bo mamy jeszcze trochę w budżecie pieniędzy. Jakąś taką, to może po tej stronie. O, tu jakąś taką sofę. Oni też chcieli coś naściennego, prawda? Hmm. Przybliżę wam, żebyście troszeczkę bardziej widzieli. Czy tutaj będzie jakieś... Aha, to się tak stawia, to może nie. O, to taką ala Monalizę rypnąć. A to... O, to jest ładne. Dobra, to możemy to... Jakiś Mario był, o tutaj na te ściany. Damy jakiegoś kwiota. Tutaj bym jeszcze dała, o, proszę bardzo. No i ładnie, słuchajcie, jeszcze mamy dziewięćset trzydzieści cztery pieniędzy. Nie jestem jeszcze zbytnio pewna, czy tutaj tak można sobie dysponować, jak się chce, że tak powiem, tym funduszem, czy jednak trzeba troszeczkę zostawić. Ja bym tu powiesiła o takiego kwiota jeszcze. Dobra, słuchajcie, i teraz robimy, że mamy koniec, także projektowanie nam się skończyło i robimy oddaj zlecenie, chociaż wystrój ma tylko pięćdziesiąt osiem, no ale dobra. Także oddamy zlecenie i zaraz zobaczymy, co pan będzie sądził o naszym sposobie robienia. No, średnio mu się spodobało. To też mu się raczej nie spodoba.
Nie jest tak źle. A co powiesz na to? No też ci się nie podoba? No wiesz ty co? No fajnie, drzwi mi się podobają. <laughs> No dobra. No niby, niby coś tam niby powiedział. Zaraz zobaczymy. Aha, zignorowali nam tu. I co powiedział? Może nie jest to wyraźnie na pierwszy rzut oka, ale Hania wie, jak dobrze remontować. Jest okej. No, no dobra. Ogólnie powiem wam, że dosyć dużo już zrobiłam tych rzeczy, więc myślę, że zaraz e, no, zakończy się te moje przepiękne granie. Mapa miasta. Aha, my tutaj, słuchajcie, jesteśmy na razie w tej dzielnicy, tak? Czyli w takich bardziej slumsach. Ale no tak jak mówię, jeszcze troszkę. My już, słuchajcie, mamy wystarczającą ilość pieniędzy, żeby zrobić sobie tutaj przyłącze, bo to będzie nasz główny taki lokal, który będziemy robić. Także e, podłączymy sobie ogrzewanie za sześć tysięcy i pan tutaj przyjdzie, tak, i będzie nam wszystko tutaj robił. Oczywiście naszym głównym celem jest mieć jak najwięcej lokali, e, mieć jak najwięcej oczywiście osób mieszkających w tych lokalach, no i coś tutaj się dzieje. No to lecimy. Ok, najpierw musimy trochę to miejsce wysprzątać, wyślij mnie do środka i zajmij się, i zajmijmy się tym od razu. Wiesz, o co chodzi, a i mam dla ciebie niespodziankę. O, dobrze. Dobrze, rozpoczniemy sprzątanie w takim razie. Odblokowano składzik. Możesz teraz przechowywać przedmioty, które udało Ci się naprawić w nowym, lśniącym składziku, który udało się namierzyć Twojemu wujkowi. Raz zachowane przedmioty mogą być później umieszczone w dowolnym mieszkaniu podczas trybu renowacji. No dobrze. Dobrze, udało mu się namierzyć fajny składzik dla moich skarbów. <laughs> Za szybko, panie, nie zdążyłam tak szybko przeczytać. No dobrze, są jakieś unikatowe, postaram się. No i słuchajcie, tutaj mamy szansę na e, renowację, także spróbujmy. Tutaj było sto procent, także oczywiście tutaj się udało. Tutaj do składzika gracza. Dobrze, to sobie to weźmiemy. I tutaj mamy co prawda szansę siedemdziesiąt dziewięć, ale raczej powinno nam się udać. No i piękna. Także zabierzemy też do składzika, gdziekolwiek on jest. No i co? Coś innego nam tu jeszcze? A nie, po prostu wyjdź. Także to jest, słuchajcie, nasze małe mieszkanko, które na razie mamy. Tak, chcemy sobie wyjść z lokalu. Aha, dobrze, możemy sobie tutaj to wykończyć. Rozpocznijmy sobie remont. I mamy co? Odblokowane narzędzia przebudowy, gotowe na rock and roll. Otrzymali właśnie dostęp do narzędzi do budowy i burzenia ścian. Używaj odpowiedzialnie. Postaram się. Dobra, słuchajcie, na pewno... Mm, okej.
Dobrze, to zburzymy sobie tę ścianę, bo mi się nie podoba. Dobrze, to już patrzymy, czy budowanie ścian wyjdzie nam tak dobrze, ale to może tu zrobimy sobie toaletę. Teraz pora na drzwi. No czekaj, czekaj, już, już, już. Robimy drzwi i tu zrobimy drzwi. Mhm. Dobrze, postaram się, żeby było, że tak powiem, ładnie tutaj. Także lecimy, słuchajcie, z ogarnianiem. Tę skrzyneczkę sobie na razie przestawimy tutaj. To też sobie przestawimy i myślę, że właśnie tutaj zrobimy sobie... Potrzebujemy drzwi. Drzwi kolarikowe spaghetti. To nie, tutaj jest do toalety, także tu muszą być porządne, normalne drzwi. <laughs> No, dobra, słuchajcie, zrobimy sobie najpierw łazienkę. Ja zawsze przeważnie w Simsach na przykład zaczynam sobie od kuchni. Eee, także co my tutaj mamy? Jakieś marakeszowe linoleum, to może nie. Tu mamy co? Dywan, to też nie. Beton, cement, kamień, łupek. Mhm. No średnio to widzę. Płytki. Płytki. O, to może te płytki. Tak na zielono. Potem zrobimy ściany i tutaj mamy co? Tapeta szary. Albo niebieski, albo tu jest taki zielony. No dobra, to zrobimy na zielono. Będzie tak żywo w tej łazience. Okej. No i teraz weźmy sobie mebelki. I gdzie tu mamy? A tu, że niby jest łazienka. To nie wiem, co to jest. Prysznic scout. To rzeczywiście niezły scout. Eee, no dobrze, a może... O, a ta wanna to wielka. Kurde, to za małą łazienkę na tę wannę. Dobra, słuchajcie, na razie weźmiemy o, taką wanienkę. Mhm, to się ledwo co zmieści. Hmm. Chyba że tu jeszcze zburzymy te ściany. Także weź to zburz. I wybudujemy o tak. No i dobra, nie, nie jest tak źle. Także lecimy dalej. Tylko które to były? To były te płytki. I ta zielona ściana. Dobra. Ok, także tutaj będzie gdzieś toaleta, zaraz ją, że tak powiem, no ten jest taki dosyć porządny. Tu tak na wejściu toaleta, to może nie, to może już lepiej tu. A tu postawimy, o jaki fajny, długi ten, o, tu tak mi się podoba. Teraz tak, tutaj do, do prania, jak będą potrzebowali. O, jakoś tak tu postawimy, o.
I papier toaletowy, tu jakieś takie dodatkowe do położenia. No i myślę, słuchajcie, że tyle, bo tam się tu... O, to tak jak u mnie, u mnie w Poznaniu też była zaraz koło kibelka, była do robienia prania, <laughs> że mogą sobie właśnie postawić, tak. O, a tutaj jeszcze, żeby odetkać, czy jak, jakoś tak uda mi się tutaj? Uda mi się tutaj. No i piknie. Dobra, słuchajcie, zrobimy sobie jeszcze tutaj jakieś lustro. To jest takie duże, to może nie. O, takie coś. Czy coś jeszcze tutaj można takiego sobie postawić? O, to jest wielkie, kurczę. Jakiś taki ala... O, kwiatek bonsai sobie postawimy. Są same takie duże dywany, nie ma jakichś takich małych. A na razie nie. A takiego kwiota jakbym sobie postawiła tu. O, jeszcze kwiota postawimy i słuchajcie, zielono mi. Lecimy dalej. Teraz pytanie jest, bo co my tutaj mamy? Siedzenie, lodówka, no i jeszcze mamy tę sypialnię. Także zobaczmy sobie do sypialni, jak to takie łóżko dwuosobowe, jakie to jest duże. Tam musi dojść, czyli innymi słowy, byśmy musieli to jakoś... Albo tak tu, tylko wtedy jak te ściany zrobić, żeby to pasowało. Dobra, a jak zrobimy tak i wtedy... Zaraz nam się pieniądze skończą i tyle będę miała z tego mojego budowania. I zrobimy sobie o tak, tak, tak i tak. Tylko tu teraz kuchnia nie będzie gdzie istnieć. Dobra, to, to czekaj. <laughs> Ja tu zaraz jakoś do tego dojdę. Może po prostu dla dwóch osób to ja za dużo robię, nie? To powinno być jedna. Czekajcie, a jak sprzedamy to i spróbujemy zrobić, o, coś takiego, że tu jedna osóbka i tutaj gdzieś będzie druga. O. Co, co, co wam się tu nie podoba? Coś blokuje drogę do mebla, to przestaw. Aha, bo to tak musi być, że stopy muszą się... Tak blisko będziecie koło siebie, też nie. No i, i o co wam chodzi? A jakbyśmy zrobili... Dobra, słuchajcie, na razie zrobimy... Sprzedaj. Na razie zrobimy jedno łóżko. No, dalej ci coś blokuje? Aha, bo pewnie, że tu drzwi nie ma. Czekajcie, a ja tu się produkuję. Dobra, drzwi.
Nie mogę sobie wybrać, jakie to są drzwi? No nie mogę. No dobra. Okej, słuchajcie, teraz już nic niby nie, nie blokuje, także przestawmy to. Mhm. Okej, i tutaj jakoś spróbujemy, że tak powiem, kuchnię dorypać, ale jak to jeszcze nie wiem. Grzejnika. Jakoś tak tu? O, proszę bardzo. Nie, nie można, dobrze. To tu. Okej, tą skrzynę to sobie rąbniemy tu, a tu jakoś postawimy lodówkę i siedzenie potrzebujemy jeszcze. E, także ile mamy kasy? No niewiele. Dobrze, tu postawimy lodówkę. Postawimy jeszcze kuchenkę i jakieś siedzisko by nam się przydało. To teraz pytanie, o jakie siedzenie im chodzi. Coś takiego. To średnio będzie gdzie to postawić. Chyba że postawimy sobie o tu w tym pomieszczeniu. Proszę bardzo. A tu co, co mi się świeci, że nie może dojść? Może to muszę kwiata przestawić. Dalej nie. No i dalej nie. Coś blokuje drogę do mebla, tylko co? Okej. No nie wiem, słuchajcie, co tutaj niby ma blokować tę drogę do tego mebla. Tu się stopy średnio... O, jakby tu było, to by się zmieściło, ale też nie. No ale przecież tutaj to co za problem? Hmm. I to jest pytanie, czemu to nie działa? No to będzie bez prysznica, przykro mi. Będzie bez prysznica, jak wam nie pasi prysznic, to trudno. Nie ma jakiegoś takiego, nie wiem, jakiegoś mniejszego tego prysznica, niby ten jest z przybudówki, ale pewnie jak go wybuduję, to też nie. Hmm, no dokładnie też nie. Aj, żem wydała niepotrzebnie pieniądze. No trudno. Dobrze, to jest niestety bez tego będziesz chodził do sąsiadki się, że tak powiem, mył. Dobra, trzeba jakoś zaradzić tutaj podłogi, bo jest goło i wesoło. O, tu se dywana rypniemy, proszę bardzo. Średnio kolor pasuje, ale nie marudź. No, a tu się kamień zrobimy, o, proszę bardzo. I jeszcze trzeba drzwi wstawić. O, po prostu taką framugę. Wszyscy będą wiedzieć, że tu śpimy. I trzeba ściany pomalować na jakiś tani kolor, bo nie mamy kasy.
No to jest taki ze trzydzieści. O, niedobrze, niedobrze, nie wystarczy mi chyba. Żebym poszalała. Jeszcze tu. No słuchajcie, nie mam więcej kasy. No trudno. Um, to jedna ściana, znaczy więcej niż jedna ściana będzie niepomalowana. Chyba żebyśmy tu jeszcze coś, no nie ma co sprzedać. No kwiata, no kwiat musi być, trudno. Ściana może być niepomalowana, ale kwiat musi być. Dobrze, to wy, wyjdziemy. Ok, jest gotowy na wynajem. Wybierz listę dostępnej akcji Dzień Otwarty i rozpocznij go. Podczas dnia otwartego zainteresowanie najmem osoby przyjdą oglądać oferowane mieszkanie. No dobrze. Znaczy ja to bym jeszcze... No dobra, rozpoczniemy ten dzień otwarty. Mhm. No dobrze, to zróbmy w takim razie w ten sposób. Wygląda na to, że mamy naszego pierwszego potencjalnego lokatora, ależ to ekscytujące. Kliknij na nim, spróbuj wynegocjować korzystne warunki wynajmu. Pamiętaj, że im bardziej najemcom podoba się oferowane mieszkanie, tym więcej będą skorzy za nie zapłacić. Okej, to jej się podoba. Sprawdź przeszłość, sprawdź poprzednie najmy. Cena apartamentu dobra. No dobra, to no musimy kliknąć targuj się. I co? No, aha, to jest nasza cena najmu, a my byśmy chcieli, no, no tak trzy tysiące osiemdziesiąt, zaproponuj warunki. Aha, no dobra. No i proszę bardzo, udało się. Także mamy co? E, udało się wszystko, dostaliśmy nowe rzeczy, no i pięknie. No, powiedzmy, że to dobrze wygląda. I co my tutaj mamy? Elitarne kontrakty. Elitarne kontrakty to niepowtarzalne zlecenia, które zaprowadzą Cię do bardziej okazałych posiadłości Wondersville. Zawierają one szereg unikalnych przedmiotów, których nie będziesz mógł znaleźć nigdzie indziej, chyba że lubisz grać nieczysto i decydujesz się zgarnąć kilka z nich dla siebie, <laughs> dodając je do swojego składzika. Masz ogromną ilość czasu na zaakceptowanie tych ofert, więc musisz... A, ograniczoną, przepraszam. Więc musisz działać szybko, jeśli masz ochotę na coś ekstra pikantnego. Fajne, fajne. Słuchajcie, tutaj mamy nasz składzik, tutaj mamy nasze o wiadomości. Witam Hania, zgodnie z ustaleniami. Kontaktuję się, aby poinformować, że wszystko idzie zgodnie z planem. Możesz używać tego numeru w razie wystąpienia jakichś problemów. Tak, bo tutaj oczywiście też będą występować różne problemy. Ludzie będą, e, że tak powiem, e, no nieładnie się na przykład za, że tak powiem, zachowywać. O, tutaj mamy jakiś elitarny kontrakt. Słuchajcie, ja go zaakceptuję. Ale myślę, że zrobimy sobie ten kontrakt w przyszłym odcinku. Także słuchajcie, dzisiaj to był tylko taki poglądowy. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Mam nadzieję, że zachęcę Was też, żebyście wypróbowali tę grę. Tak jak mówiłam, jest na razie za darmo na Steamie do pobrania, e, oczywiście jako próbka, a za niedługo ma podobno wyjść pełna wersja, także ja już się nie mogę doczekać, nie mogę się doczekać, jak łapki, że tak powiem, już położę na tym produkcie pełnym. E, no i na pewno zobaczycie go jeszcze u mnie na kanale w tej normalnej już wersji, a my sobie zrobimy to zleconko. Myślę, że w jakimś dodatkowym odcinku. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobało i obejrzycie więcej. Trzymajcie się. Pa, pa!